Cześć, witamy Was w kolejnym sezonie vlogów INNERGY Racing Team. Tym razem jesteśmy w karczmie hotelu Kocierz & Spa i to będzie takie nasze miejsce spotkań, gdzie będziemy zapraszać ciekawych ludzi i będziemy rozmawiać o ciekawych, myślę, rowerowych tematach. Dzisiaj pierwszym gościem jest nie kto inny jak pan Banan. Wszyscy dobrze znamy Bartka. Bartek jest naszym kolarzem, kolarzem INNERGY Racing Team. Porozmawiamy dzisiaj o gravelach, czyli czymś, co jest bardzo na czasie, czymś, co jest modne, jeżeli chodzi o społeczność kolarską. I taka ciekawostka na początek. Nie wiem, czy wiecie, ale tak naprawdę gravele to żadna nowość w świecie kolarskim, prawda, Bartek?
No, ciężko mi się z tym nie zgodzić, bo w zasadzie jest to prawda. Gravel nie jest w zasadzie niczym nowym, a w zasadzie jest rozwinięciem i unowocześnieniem rowerów przełajowych, a rowery przełajowe to coś, co już funkcjonuje w zasadzie od lat w kolarstwie. Przecież Belgia, Holandia, tam wyścigi od ponad 50 lat się odbywają i jest to niemal sport narodowy. Inna charakterystyka jest oczywiście rowerów przełajowych, bo to jest w zasadzie taki rower szosowy o geometrii całkowicie szosowej przeniesiony na teren z oponami terenowymi. No, w przełajach obowiązują przepisy, muszą być opony maksymalnie do 33 mm, co przykładowo na przykład w dzisiejszych gravelach raczej nie ma miejsca, to są raczej jedne z węższych opon i raczej się ich nawet nie używa. Raczej stosuje się szersze opony ze względu na technologię, którą mamy, na wygodę i ogólnie na kwestię poruszania się w terenie tymi rowerami. Także nie jest to nic nowego. W sumie rower przełajowy funkcjonował już od lat, a w tym momencie producenci rowerów w zasadzie wpadli na pomysł, że podrzucili nam coś takiego, co jest rowerem gravelowym, czyli takim rowerem szosowym, którym będziemy mogli jeździć po bezdrożach, po szutrach. Zaoferowali nam to, no i zrobiło się to modne, temat łapnął. No i fajnie się sprawdza. Jest to taki rower bardzo uniwersalny. Ja bym nawet zaryzykował takie stwierdzenie, że jest to rower, który poradzi sobie praktycznie niemal w każdym terenie, ale w żadnym terenie nie będzie najszybszy. No bo to jest taka prawda trochę, no może poza szutrami faktycznie, ale nie będzie tak szybki na asfalcie jak szosa, nie będzie tak sprawny technicznie jak rowery MTB gdzieś w ciężkim terenie. No wiadomo, że najlepiej się sprawdzi pewnie na dobrych szutrówkach czy na jakichś dziurawych asfaltach i to będzie najlepsze rozwiązanie. Natomiast formalnie nigdzie nie będzie najszybszy. Natomiast daje możliwość poruszania się niemal wszędzie. Niemal wszędzie jakby możliwości tego rowera takiego typu roweru są naprawdę przeolbrzymie. I tak sobie myślę, że jeżeli by wziąć taką trasę całościową, która jest bardzo, nie wiem, skomplikowana, zbudowana gdzieś tam z wielu fragmentów, mamy, nie wiem, asfalty, szutry, teren, lasy, pola, łąki, no to przypuszczam, że summa summarum będzie to taki rower, który całościowo wyjdzie z tego testu najlepiej, nie?
Uniwersalność tych rowerów jest zdecydowanie ich największą zaletą. Mamy teraz coraz więcej takich wyścigów, no nie? Gdzie ten teren jest zróżnicowany. Organizatorzy robią takie wyścigi, gdzie mamy i odcinki właśnie asfaltowe, szutrowe, gdzieś trzeba jechać przez las.
Mhm. No to
Jest to atrakcyjne, nie? Dla kolarzy. Jest to pewne urozmaicenie i jakby myślę, że to jest też poniekąd fajna forma takiej odskoczni od szosy. Nie?
znaczy tutaj taka geneza trochę się też z tymi rowerami gravelowymi wywodzi ze Stanów, bo takie Stany, jakieś Colorado, Utah, to są Stany bardzo mocno, nazwijmy, gdzie to kolarstwo funkcjonuje bardzo mocno, tak?
Mhm.
Przecież ile mamy kolarzy z Boulder przykładowo, tak? Z Colorado, a tam
Nie wiem, skąd jest Lachlan Morton, ale to chyba najbardziej, no właśnie.
właśnie z Lachlan Morton jest z Colorado, konkretnie z Boulder.
Czyli najbardziej znany ultrakolarz.
Kasia Niewiadoma, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.
Tak.
Dzisiaj widziałem Twoją relację z Colorado, z Boulder, jak jeździłaś sobie właśnie rowerem gravelowym po bezdrożach w górach gdzieś tam, no przepiękne widoki. No i właśnie do tego to zmierzam, do tego właśnie chciałem uderzyć, że te rowery trochę mają taką genezę ze Stanów, gdzie im się nie opłaca wylewać asfaltów pomiędzy tymi wioskami, wszystkimi drogami, na tych wszystkich drogach, bo to jest po prostu nieopłacalne, oni tego nie robią.
Mhm.
A jakoś się trzeba przemieszczać, ci ludzie jakoś tam jeżdżą, trenują i wpadli, to między innymi tam też wpadli na pomysł czegoś takiego, że dlaczego by do roweru szosowego nie wsadzić opon, którymi możemy przejechać gdzieś, nie wiem, po szutrach, po kamieniach.
Mhm.
No tylko wiadomo, rower szosowy ma ograniczenia, tak?
Mhm.
Bo nie wejdą szersze opony, bo jest prześwity i tak dalej, i tak dalej. No i to się rozwinęło do tego stopnia, że ci producenci tak rozwinęli nam te ramy rowerowe, że teraz mamy w zasadzie wszelakie możliwości. No to też jest kolejny temat, że w tym momencie w zasadzie na rynku mamy taką gamę rowerów gravelowych, tylko gravelowych, że moglibyśmy pisać katalogi, tak? W zasadzie od rowerów gravelowych, które mają wręcz aerodynamiczne ramy, no bo tak sobie trzeba powiedzieć, że obecne rowery gravelowe, niektóre w ramach aero są bardziej aero niż rowery szosowe 10 lat temu.
Tak.
No to jest fakt. To po prostu ma miejsce. Poza tym jest drugi trend jest taki, że również z roweru gravelowego w tym przypadku możemy sobie zrobić super rower szosowy, tak? Wsadzamy drugi komplet kół i mamy rower szosowy.
Tak, dokładnie. Mhm.
No ale mamy całą gamę jeszcze tych rowerów, które idą dalej, czyli jakiś endurance, które są zdecydowanie bardziej wygodniejsze, wiadomo, że bardziej jakieś leniwe i tak dalej, nie tak sportowe, na przykład jak tamte, o których mówiłem przed chwilą, ale
I te ramy, te rowery wybierają ludzie, którzy uprawiają ultrakolarstwo, prawda? Zazwyczaj. Teraz jest taka moda, nie? Że już na szosówkach się coraz mniej jeździ. Jednak ta geometria endurance w tych rowerach gravelowych to jest przewaga nad szosówkami, prawda?
No rowery gravelowe mają tą przewagę przede wszystkim nad typowymi szosówkami, że lepiej nimi pojechać na backpacking, tak? Lepiej się spakować w sakwę, w torby, obciążyć ten rower i po prostu pojechać w siną w dal. Taka jest prawda i poza tym wiemy, jak jest na takich wyprawach backpackingowych i już nie mówię tylko, żeby jechać gdzieś jakąś za granicę, do Czarnogóry, Albanii, gdzie nie mamy w pełni asfaltów, ale mówię o takich zwykłych wyjazdach, gdzie po prostu chcemy zboczyć, nie wiem, na chwilę z asfaltu i przedostać się.
Tak. Mhm.
Szosa nam tego nie umożliwi, a gravel jak najbardziej. Idąc jeszcze dalej, kolejny typ rowerów to już w ogóle jest niemal rower MTB, czyli taki gravel, który wygląda już w zasadzie z takim rowerem niemalże MTB na super grubych oponach, kołach często 27,5 cala, a nie 28 na przykład.
Zgadza się.
Z kierownicą szosową, czyli nazwijmy to jeszcze gravelową, bo ten flow teraz się robi taki na kierownicach.
Tak. No, jest taka kierownica zwężana, znaczy ona jest rozszerzana, prawda?
Tak, tak.
No, jakby przez to jest bardziej wygodna też.
Tak, im więcej fanu, im więcej fantazji, tym ta kierownica bardziej powyginana, nazwijmy, ukosowana.
Tak. No, zgadza się.
Nie?
Jest to dosyć specyficznie to wygląda. No dobrze, to kwestię sprzętu w zasadzie mamy omówioną tak z grubsza, więc warto, myślę, tutaj teraz powiedzieć o imprezie, którą można powiedzieć przeżyłeś, tak? No bo nie lada wyczynem było przeżycie tej imprezy.
Ja powiedziałbym, że to była przygoda. To nie była impreza, to była naprawdę przygoda i fantastyczna, fantastyczna przygoda i super chwile spędzone na rowerze.
Tak, przygoda. Okej. Mhm. Impreza w ogóle taka, mówiąc kolokwialnie, z czapy, nie? Jakaś impreza ty w Bieszczadach gdzieś tam, start nie wiadomo gdzie. Nie było to jakoś bardzo rozreklamowane, prawda? A jednak okazało się, zresztą co za chwilę pewnie powiesz, że to jedna z twoich najlepszych przygód w życiu.
No, zgadza się. Nazywało się to Rajd dookoła Bieszczad. Gdzieś wpadła mi na Facebooku, wiecie, przelotnie jakaś taka informacja, że coś takiego jest.
Mhm.
Pierwsza sprawa, która mnie zelektryzowała, to Bieszczady, tak? To są takie moje góry mistyczne, które uwielbiam, jestem totalnie w nich zakochany. Mam tam naprawdę znajomych i czuję się tam jak w sumie w swoim drugim domu i to jest takie naprawdę moje ukochane miejsce w Polsce. Więc to mnie już zelektryzowało. Rajd dookoła Bieszczad na gravelu. No to już w ogóle super, tak zapowiada się.
Mhm.
Impreza była przewidziana na listopad, czyli na nasz długi weekend listopadowy.
Zacząłem się tym interesować. Okazuje się, że pomysłodawcą całej imprezy jest Michał Franaszek, który założył coś takiego jak Bike Away. Bike Away to jest taka strona, gdzie możecie znaleźć naprawdę takie niezwykłe wyprawy rowerowe w Polsce, ale i w całej Europie. Naprawdę to jest warte pochylenia się i zainteresowania. Ktoś chce przeżyć takie nietypowe i niekoniecznie konwencjonalne imprezy, które są organizowane. No i wpadł na taki pomysł, jakby jego ideą, jak sam mówi, było to, żeby znaleźć najfajniejsze, najładniejsze drogi w Bieszczadach i w Beskidzie Niskim, na które możemy wjechać na rowerze.
Mhm.
No i to była jego praca, kilka lat pracował nad ideą tego, nad łączeniem tych wszystkich tras, tych miejsc i tak dalej. Czego efektem było to, że wymyślił sobie, że stworzył plus minus 350-kilometrową trasę, która w szerokim, nazwijmy to, rozumieniu okrąża Bieszczady i całe tamte okolice.
Ale jest podzielone na kawałki, prawda?
Tak, jest podzielona na kawałki, bo tam jakby jeszcze impreza była bardzo niekomercyjna, może tak w ten sposób to nazwę, bo liczba miejsc była ograniczona, to było tylko około 50 osób ze względu na ilość miejsc noclegowych, ponieważ jakby to spanie było przewidziane w takich miejscach dość, nazwijmy to, nieekskluzywnych. Były to schroniska młodzieżowe, mieliśmy tam powiedzmy około 50 miejsc, więc taka była ograniczona liczba uczestników, ale szybko się wypełniła, jak się potem okazało.
Mhm.
Było to zrobione w formie rajdu, to znaczy nikt tu nikogo nie gonił, było to podzielone na 3 dni, na 3 etapy, ale też na 3 opcje, na gravel, MTB i trekking. Generalnie ja się skupię na tym gravelu i MTB. W zasadzie MTB się w dużej mierze powielało z gravelem, tylko że miało takie momenty, gdzie wyskakiwało nagle gdzieś w bok, bo było tam, nie wiem, coś trudniejszego terenu, który można było po prostu przejechać na takim rowerze, no bo MTB wjedzie niemal wszędzie, można tak powiedzieć.
Mhm. No, tak, zgadza się. Mhm.
Natomiast zarys tego był mniej więcej taki, że my jest to 3 dni, które nas nie goni, nikt nas tam nie goni, przemieszczamy się z miejsca A do miejsca B wytyczoną trasą. Startujemy o której chcemy, dojechać też możemy o której chcemy. Wszystko zależy od nas. Organizator przewozi nam nasze rzeczy, nazwijmy to codzienne, na kolejne miejsce noclegowe, a my mamy cały dzień na rowerze. No i teraz, jeżeli oczywiście ktoś się nie czuje na siłach, to ma możliwości tego, żeby gdzieś tą trasę skracać i ją ewentualnie zmieniać. Natomiast ja postanowiłem, że ja przejadę całość. Chciałem przejechać całość tej trasy, 350 km ponad, co dawało ponad 7000 metrów, 7300 około tysięcy metrów w górę, czyli to nie jest mało.
Mm.
Wyobraźcie sobie,
No to takie, słuchaj, taka trasa, jaką możesz zrobić spokojnie jadąc w Alpy, czy wysokie góry gdzieś, nie?
no ale wyobraźcie sobie teraz, żeby zrobić tam trasę naprawdę 20 na godzinę średnią, no to tam trzeba było zasuwać niesamowicie, tak? No bo wyobraźcie sobie, że to, no bo to jest teren, jakby teren ciężki, plus do tego jakieś warunki i tak dalej.
No taki teren, nie? No właśnie.
No są Bieszczady w listopadzie, tak? Ja się osobiście strasznie bałem deszczu. Już nawet to zimno mnie nie przerażało, ale deszcz, bo wiem, co oznacza deszcz w Bieszczadach. No, co się okazało? No, wygraliśmy generalnie chyba życie, ponieważ na 3 dni, na które rajd był przewidziany, mieliśmy przepiękną, bezchmurną pogodę w listopadzie. Co prawda jak startowaliśmy tam o 6, 7 rano, no to było te minus 3, minus 4, czasami minus 5 stopni, ale w południe było 12, 14. No i wracaliśmy, w zasadzie ja spędzałem cały dzień na rowerze, wyjeżdżałem o wschodzie słońca, wracałem po zachodzie słońca, cały czas na rowerze wśród widoków. No trasa, tutaj ukłony straszne dla organizatora, dla Michała, bo to jest ogrom pracy, którą wykonał. Niezapomniana przygoda, po prostu poruszać się w Bieszczadach, w tej dziczy, w niesamowitych absolutnie sceneriach, warunkach. Pamiętam drugi etap, kiedy wyjechałem, bo nie wiem, pierwsze 10 czy 15 kilometrów jechałem półtorej godziny. Się cały czas zatrzymywałem, robiłem zdjęcia. Nie zapomnę wschodu słońca, jak wyjechałem na górę i zobaczyłem wschód słońca w zasadzie nad Bieszczadami i polanę, na której było 20 koni.
No, kapitalny widok.
To jest po prostu niesamowite i wyobraźcie sobie jeszcze zmrożone wszystko dookoła, minus 2, minus 3 stopnie, wschód słońca, konie i w tle po prostu całe Bieszczady wysokie, które widzimy. W pierwszy dzień pamiętam zachód słońca w Beniowej, no to po prostu w tym momencie, jak o tym mówię, to mam ciarki na plecach, bo byłem tam wtedy sam. Ja praktycznie 90% trasy pokonałem samotnie, więc to też jest dodatkowe przeżycie tego wszystkiego. No, absolutnie fenomenalnie. Półtorej godziny jazdy wzdłuż granicy w zasadzie ukraińskiej w nocy z oświetleniem w Bieszczadach pod gwiaździstym niebem i księżycem. Fenomenalna sprawa. Naprawdę polecam każdemu tutaj. Wręcz ja bym chciał podziękować organizatorowi za to, bo to naprawdę była absolutnie fenomenalna przygoda, przeżycie i naprawdę fantastyczny czas takiego odskoczni na rowerze, naprawdę takiej medytacji rowerowej, tak bym to nazwał. No i wspaniałych ludzi, bo przecież to jeszcze ludzie do tego byli, że gdzieś tam się spotykaliśmy wieczorem, jakieś wspólne pogaduchy, wspólne jedzenie, gitara, ognisko, śpiewanie, także naprawdę to było bardzo fajny czas. Ja trzymam kciuki za to, żeby się odbyła za rok lub dwa jakby kolejna edycja, bo wiem, że Michał wspominał o tym, że ma plan na to, żeby może ten projekt rozszerzyć nawet na 5 dni, więc przypuszczam, że będzie chciał wyjechać jeszcze gdzieś tam głębiej w stronę Komańczy i Nowego Łupkowa.
Mhm.
No zobaczymy, jak to będzie. No, przygoda niesamowita.
Ale początek tej imprezy i tej w ogóle twojej wycieczki, nazwijmy to wycieczki życia, nie był taki kolorowy, prawda?
No nie był, zdecydowanie nie był.
Coś tam się wydarzyło na pierwszym kilometrze.
To znaczy generalnie w pewnym momencie po 10 kilometrach myślałem, że już będę musiał jechać do domu, albo w zasadzie pozostanie mi, nie wiem, pochodzić sobie po połoninach. Ponieważ na pierwszym etapie wyjechałem sobie jako ostatni z miejsca, z Wetliny konkretnie. Z Wetliny ruszaliśmy, tam mieliśmy, nazwijmy to, bazę, do której mieliśmy potem wrócić. No i wyruszyłem ostatni, więc nie miałem nikogo za sobą. Natomiast na, nie wiem, około 10 kilometrze to był zjazd z jakiejś pierwszej przełęczy szutrowej. Złapałem gumę, no ale nic by się nie stało, gdyby nie to, że chciałem tą gumę, tą dętkę wymienić i w rękach rozpadła mi się pompka, którą miałem. Więc byłem w lesie, w Bieszczadach, nie miałem nikogo za sobą, kto mógłby mi pomóc, więc postanowiłem wyciągnąć telefon, ale w Bieszczadach też, wyobraźcie sobie, no zasięgu nie ma. To był jakby kolejny problem.
O ile jestem w stanie zrozumieć, że można mieć dziurawą dętkę, o tyle, że rozpadającą się pompkę to trzeba mieć mega pecha, nie?
Tak, tak. To znaczy wyobraźcie sobie, że no generalnie pompki się nie rozpadają od tak, to jest jedna sprawa.
No <laughs> to właśnie. No.
Ta pompka mi służyła wiele lat i to nie jest żaden forma jakiejś tam, że tak powiem, firmy Kogucik, tylko to była naprawdę jakaś tam markowa pompka, która postanowiła się rozpaść nie gdzie indziej, jak w środku Bieszczad w lesie, wtedy, kiedy była mi najbardziej potrzebna.
No i to był jej ostatni dzień po prostu. Mhm.
Jakby nie będę opowiadał dalszej historii, powiem wam tylko tyle, że miałem 2 godziny opóźnienia. No ale tak jak mówię, cała ta przygoda była przeszyta cerkwiami, starymi wsiami, miejscami, gdzie te wsie były.
Przeniosłeś się po prostu w inny wymiar, po prostu jakby z...
Tak, czy jakimiś cmentarzami łemkowskimi, czy żydowskimi, no to było absolutnie, absolutnie niesamowite przeżycie, które polecam każdemu.
Mhm. No więc jeśli chcecie przeżyć może nawet i przygodę życia, to warto wybrać się na taką gravelową wycieczkę, gravelową imprezę, a już na pewno warto się na nią wybrać w Bieszczady, bo jak już sami słyszycie, z tego co Bartek mówi, no kapitalna sprawa, jeszcze tym bardziej jak się ma pogodę, prawda?
No tak jak powiedziałeś, że jest to super przygoda, zaczęliśmy mówić o gravelach, ale cała ta impreza w zasadzie okazała się olbrzymim testem sprawnościowym dla sprzętu, tak? Dla tych rowerów, bo to jakby było wiele różnych przygód i to nie tylko ja miałem przygody i ja miałem takie wrażenie, że mój rower, jak zjeżdżałem w ostatni etap, to tam w zasadzie kręciło się tylko koła i kierownica skręcała, <laughs> ale to też mi pokazało, jak wiele można udoskonalić, jakie są możliwości i co można zrobić, żeby te rowery były jeszcze lepsze.
No tak, zgadza się. Mhm.
No, także to jest super rzecz.
No, czyli jak chcecie przetestować, słuchajcie, sprzęt, swój gravelowy, przełajowy, jakikolwiek nadający się w teren, Wybierzcie się na taką imprezę. A my tym samym kończymy pierwszy odcinek naszego nowego sezonu vlogowego na YouTubie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Następnym gościem będzie... A zresztą zobaczycie sami. Do zobaczenia, cześć.
Dzięki, do zobaczenia na razie.